Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, Aneta Fraczyk z tej strony, witam Was bardzo serdecznie. Dziś nasz siódmy, ostatni dzień maseczkowania i dzisiaj się zajmiemy naszymi rączkami. I ja tutaj y, muszę coś porobić, a Wy tam działajcie, dziewczynki. Izunia?
Witamy serdecznie z Bogusią, już wszyscy nas znają po siódmym dniu. <laughs> Pozdrawiamy i dzisiaj zakończamy po prostu z naszymi e, dłońmi. Mamy tu taki katalog zabiegów, ale oczywiście Anetka tutaj dodała kilka e, kwintesencji, kilka takich produktów odżywczych na nasze dłonie. E, co będziemy dzisiaj potrzebować, to przede wszystkim wodę, ręczniczek, bo będziemy dłonie myć, oczyszczać takim aloesowym mydełkiem bardzo delikatnym. Następnie będziemy sobie robić peeling, żeby te wszystkie zanieczyszczenia dokładnie usunąć. E, może być scrub, którego aktualnie nie mam przy sobie, ale tutaj może dziewczyny pokażą, jak wygląda. Więc będziemy tutaj e, wykonywać peeling dłoni.
Mamy scrub.
Ja mam zastępstwo, czyli to, co Anetka zaproponowała, tu już mam sypiany cukier i oliwę wlaną do tego pojemniczka, więc ja sobie wykonam taki scrub. I jeżeli ktoś ma dodatkowo, jak po zmyciu peelingu, będziemy mogły spsikać firstem i następnie po spsikaniu firstem będziemy robić naszą magiczną mieszankę. Według katalogu zabiegów to są te dwa produkty, galaretkę, którą już znamy doskonale po tych siedmiu dniach, krem propolisowy, ale dodatkowo odżywimy nasze dłonie białkiem z minerałami, witaminami i wzmocnimy je bezpośrednio już o jeszcze dwie takie tabletki minerałów, bo te minerały są genialne. Ja sobie je już tutaj na moździerzu rozdrobniłam. Nałożymy sobie, można je nakładać na trzydzieści minut, my być może trochę nałożymy krócej. Założymy rękawiczki, jak ktoś ma na to ciepłe rękawiczki i tak właśnie będziemy trzymać trzydzieści minut. Jeżeli okaże się, Anetka nam znikła, jeżeli okaże się, że wszystko zostało bardzo mocno wchłonięte, to na koniec jeszcze możemy dołożyć krem propolisowy. Idealny po prostu, idealna maseczka na odwodnione dłonie, suche, po takich zabiegach jak pedikir, manikir, bo to, to jest zarówno maseczka na, na dłonie, jak i stopy, więc tak samo nakładamy zimne skarpetki, potem tak zwane ciepłe i razem z, ten zabieg może być jednocześnie robiony na dłonie i stopy. Tak więc zaczynamy. <laughs> Jesteście dziewczyny gotowe?
Super. Izunia, na, Izunia nam powiedziała, co mamy robić. Teraz już ja mogę prowadzić, już jestem gotowa. Tak więc słuchajcie, dziewczyny, najpierw myjemy rączki, trochę je namoczmy, dobrze? A słuchajcie, dzisiaj czy myjemy rączki, Iza?
Dzisiaj będziemy sobie myć Aloe Liquid Lips. Bardzo fajne mydełko. Nie tylko do mycia na całe ciało, jest bardzo delikatne. Jeżeli ktoś ma problemy skórne, to na pewno rozkocha się w tym mydełku, ponieważ nie wysusza. Tak naprawdę można to mydełko używać od pierwszego dnia urodzenia, jest tak delikatne dla kobiet, <laughs> jako takie intymne mydełko, bardzo polecane, bardzo. Także zaczynamy.
Tak.
<laughs>
Ja też, ja też właśnie z tego względu, że odkąd <laughs> mam to mydełko, już prawie pięć lat, moje problemy, jakie problemy, na przykład wiecie co, czasami jak ja zmieniałam, um, Boże kochany, proszek do prania, miałam problemy intymne, że od razu dostawałam jakiegoś uczulenia. A odkąd właśnie mamy to mydełko, słuchajcie, ja mam święty spokój. Ja wcześniej to się kończyło tak, że zawsze musiałam iść do ginekologa po tabletki dopochwowe, ponieważ niestety, ale no, miałam takie podrażnienia, że szok. A teraz mówię, ja naprawdę mam święty spokój, więc jeżeli ktoś ma takie alergie, to naprawdę polecam. Teraz
Sema, Z S i ja dla dzieciaków niczego nie używam, odkąd znam to mydełko innego. Tylko to mydełko.
dokładnie, mówię, po prostu jest naprawdę mega. Aha, teraz zakładam, nakładam nasz skrub, żeby właśnie pozbyć się tego zrogowaciałego naskórka, żeby taki, robimy też sobie trochę masaż tym skrubem, to wtedy właśnie pozbywamy się.
To jest zbawienie na moje suche dłonie.
Zgadza się. Tym bardziej, że tutaj są, w tym skrubie są opiłki jojoba, które właśnie fajnie nam pozbywają się tego, co jest nam niepotrzebne na naszych rączkach.
Wszystkie zanieczyszczenia, dlatego warto po tym skrabie dobrze, bardzo dobrze zmyć dłonie. Z tego wszystkiego, co tam się nazbierało.
Tak, zgadza się. Niestety mi się skończył first, którym powinniśmy trochę skropić nasze dłonie, dlatego ja od razu sobie nałożę maseczkę. Słuchajcie, znaczy nało- nie nałożę tak szybko, tak. Tutaj mam dwie tabletki min. To są naturalne minerały, nie tylko służą do środka, ale idealnie służą właśnie właśnie na to, żeby sobie zrobić maseczkę na buzię czy na ręce. Dzisiaj akurat sobie zrobimy na rękach. Do tego ja dodaję, mam Forever Plant Protein, to są proteiny też nasze. Mamy też inne, ale akurat mi się skończyły. Co daje nam takie białko?
Ja mam ten.
O właśnie, te co i pokazała Iza i Bogusia. Co daje nam takie, na przykład moje białko? Wzmocni strukturę skóry, słuchajcie, wygładzi naskórek i poprawi elastyczność oraz wesprze regenerację i odbudowę komórkową.
Ja tu jeszcze dodam, bo robiłyśmy zabieg na włosy. Jeżeli ktoś ma problemy e, z wypadającymi włosami, z taką słabą jakością włosów, e, to tak jak chyba, nie wiem, czy nie wspominałyśmy już, e, mamy, które urodzą dzieci, tak od trzeciego miesiąca zazwyczaj to się zadziewa, że garściami wypadają włosy. Przy pierwszej ciąży tak miałam, przy drugiej już nie, ponieważ stosowałam te dwa produkty od środka. Bo tak naprawdę problem zawsze jest od środka. Galaretka oczywiście wzmocni nasze cebulki i zaczną nam odrastać baby hair, ale zawsze na pierwszym miejscu zadbać o te włosy od środka, czyli białko, bo włos jest złożony białka, minerały niezbędne. Same minerały oczywiście będzie efekt, ale jak dołożycie białko, no to macie efekt gwarantowany. Przetestowane na wielu, wielu kobietach u nas. <laughs>
Tak, właśnie, właśnie ja też mam tak samo. Powiem wam, że teraz moje włosy rosną jak szalone, ale no taka jest prawda, że ja też piję kolagen nasz, tak więc słuchajcie. A nauczyłam się, słuchajcie, ten, tą <laughs> mieszankę codziennie biorę ze sobą do szkoły, tylko z mlekiem, ja biorę z migdałowym. Tak się nauczyłam, ja mówię, że to jest po prostu uzależnienie. Ponieważ ta, to, to, te, to białko na przykład bardzo fajnie się rozpuszcza w tym naszym tym shakerze tym plastikowym, a na przykład tamtą, to drugie niebieskie ja muszę jednak robić w tym, w blenderze, ponieważ tak się nie rozpuszcza, a to się rozpuszcza idealnie. Także wiecie, tylko sobie zaszejkuję, od razu mogę pić. Naprawdę jest mega.
Białko Anetki jest y, idealne dla wegetarianinów, tak? <clears throat>
Tak, weganie, wegetarianie, tak, dokładnie. Nie zawiera nic, żadnych, żadnych substancji zwierzęcych. Dobra, moja, moja odżywka taka trochę jest gęsta. Chyba za dużo da, dałam tego protein.
No tak wygląda. <laughs> Nakładamy.
Tak, nakładamy sobie na ręce.
Rękawiczki przygotować.
Ładnie pachnie.
Tak, właśnie, właśnie tyle o tym sobie pomyślałam, jak sobie nakładałam. <laughs>
Tylko jej nie zjedzcie.
Palce lizać.
No wiesz, Bogusia, galaretkę można jeść, a, a, a ten Naturemin tym bardziej, bo to witaminy, białko też, to dlaczego mamy nie jeść? <laughs>
No właśnie mówię, Anetka, palce lizać.
Dokładnie.
Macie rację.
<laughs>
Tak. Ja zakładam rękawiczki, bo sobie przygotowałam gumowce.
Ja też próbuję.
O, tyle tego nałożyłam, że nie chcę się zmieścić. Dobra. I teraz jeszcze moje piękne rękawiczki.
<laughs> O, ró-, różo-, ciepłe rękawiczki, żeby trochę podgrzać te rączki.
Tak. Niech mi się, niech mi się rączki ładnie nagrzeją. O. Teraz jestem gotowa na to, że możemy sobie porozmawiać, słuchajcie. Słuchajcie, co nam daje taka, taka właśnie dzisiaj odżywka, którą dzisiaj robimy na rączki? Oczywiście, jak to się mówi, aloesowy nasz żel, nasza galaretka, galaretka aloesowa nam pięknie nawilży i ukoi wszelkiego rodzaju zmiany, nawet skórne, jakie mamy na swoich rączkach. Po-, łagodzi podrażnienia i poprawia skórę, miękkość, koloryt. To jest właśnie to, dlaczego warto tą galaretkę stosować też na rączki.
Je-, jeżeli ja tutaj, jeśli mogę dodać, Anetka, to, e, <laughs> jeżeli ktoś ma problemy z pękającym naskórkiem wokół paznokci, bardzo też polecane, e, galaretka i krem propolisowy jednocześnie.
Oczywiście!
A ja mogę być tego przy-, najlepszym przykładem, bo ja mam t-, zawsze takie problemy. Mam tak suche ręce, a jeszcze, a zwłaszcza przy pracy z rozpuszczalnikiem, że taka odżywka na moje dłonie to jest jak złoto.
O tak!
Tak naprawdę można sobie zrobić serię zabiegów na dłonie, e, też bez minerałów i lighta, to tak, to tak po prostu można sobie dodać co jakiś czas, ale spokojnie można sobie zrobić dziesięć do piętnastu takich zabiegów z rzędu, powiedzmy co dwa dni. No chyba są takie sytuacje jak, y, ma Bogusia, że jednak ta praca jest przyczyną tych suchych dłoni, to jak najbardziej codziennie. Tutaj nie ma limitu, jeśli chodzi o, o te zabiegi.
Właśnie, zgadza się.
Dokładnie tak. Zanim zaczęłam stosować galaretkę z kremem, kremem propolisowym, to miałam okropne ręce, a teraz już coraz mniej mam taki problem właśnie.
Także moje dłonie.
O właśnie, bo jednak słuchajcie, jednak tak, tak, to jednak nam nawilża te ręce, łagodzi, wiecie, nawet, nawet kiedyś miałam odciski, teraz już nie mam.
<laughs>
Tak, zgadza się, to jest, to jest właśnie to, że a co na przykład daje nam nasz Naturamin? Te tabletki, które, które oczywiście, oczywiście użyłyśmy, słuchajcie, oczywiście co, jeżeli mam jakieś, um, powoduje na naszych rączkach bari- barierę ochronną. Nawet to, że my, że my je dzisiaj właśnie użyłyśmy na nasze ręce, to także, wiecie, mm, zapobiegają różnym um, natarciom um, różnych dziwnych substancji, ponieważ zbudowały nam taką ochronkę, zbudują, bo jeszcze, jeszcze nie skończyłyśmy nas, naszej maseczki, ale właśnie o to, że my teraz sobie tak posiedzimy w tych witaminkach przez te dziesięć na przykład minut, no wiadomo, im dłużej, tym lepiej, to jednak ta skóra wchłonie nam te witaminy, właśnie te wszystkie minerały, które są w tych tabletkach, dlatego są bardzo, bardzo wskazane też na buzię, bo buzia nasza też potrzebuje ochrony.
No i te minerały są całkowicie naturalne, to też trzeba zaznaczyć. Są pozyskiwane z, z głębi ziemi, e, z miejsc, gdzie nie ma zanieczyszczeń. E, I tak naprawdę te minerały praktycznie zaspokoją sto procent zapotrzebowania, e, naszego organizmu na te minerały, które potrzebujemy, mm, mieć dostarczane na co dzień. Są całko-, a te minerały są całkowicie naturalne i to też warto zaznaczyć.
Tak, dokładnie. I też działają przeciwstarzeniowo, proszę Państwa. A wiadomo, co się nam najszybciej starzeje?
<laughs>
Ręce i szyja, jeżeli chodzi o kobie-, o kobiety. To są naj-, najbardziej newralgiczne miejsca, które nam, nam najszybciej się starzeją.
Od razu wyciągamy tą szyję tak do góry.
Tak, tak, trzeba, trzeba robić ćwiczenia, żeby <laughs> nam szyja właśnie nie ten.
<laughs>
I tak, tak właśnie o to chodzi. Słuchajcie, ja w ogóle, nie wiem dziewczyny, mm, dajemy tą propozycję, bo
Oczywiście mamy dla Was niespodziankę, dla wszystkich osób wytrwałych lub i nie, dla tych, które, e, gdzieś tam próbowały być z nami w międzyczasie, bo wiadomo, nie każdy znajdzie ten czas o konkretnej godzinie, to chciałyśmy, e, zrobić dla Was niespodziankę, taką po prostu, i dla pierwszych dziesięciu osób, które, e, napiszą do nas, myślę, że pod tym filmikiem napiszą, że, e, chcą wypróbować dwa produkty, niech do nas napiszą, e, że chcą próbki i dla pierwszych dziesięciu osób wysyłamy te próbki za darmo, tutaj podkreślę, do wypróbowania, do wytestowania.
ta,
Możecie sobie te próbki wykorzystać jak chcecie, czy na dłonie, czy do twarzy. Jeżeli macie problemy skórne, to oczywiście na konkretne celowane miejsca.
Ale te próbki fundujemy my wam, my wam je wysyłamy, e, dołączymy karteczkę z niespodzianką, z jak robić taki zabieg na dłoni, jeżeli wam się spodobało. E, no i czekamy na te pierwsze dziesięć osób, które się zgłoszą. Będziemy do was pisać prywatnie i wysyłać na wasz adres te oto próbki, czyli dostaniecie od nas próbkę kremu propolisowego i galaretki aloesowej.
Dokładnie. Wystarczy tylko te próbki zmieszać sobie jedną z drugą i właśnie coś takiego nakładamy albo na buzię, albo na ręce. No, z jednej próbki to wam nie starczy, żeby wszystko zrobić, jedno, jedno i drugie, ręce i buzię, ale
Bo można każde osobno użyć też.
proszę?
Może ka- można każde osobno też użyć.
Oczywiście, że można, to nie ma żadnego problemu, bo one nie, nie są od siebie zależne, ale taka jest prawda, że to jest najlepsza mieszanka, jeżeli chcemy odżywić naszą buzię, zregenerować ją. Właśnie po to są, bo to jest propolis, to jest naturalny antybiotyk i tutaj mamy właśnie naszą galaretkę nawilżającą. Pierwsze dziesięć osób zapraszamy serdecznie do komentarzu. No i pierwsze dziesięć osób dostaną.
Właśnie dobrze, Anetka, to zaznaczyłaś, bo tak samo, e, jak tutaj nawilżamy dłonie, stopy, <clears throat> to możemy sobie taką maseczkę zrobić na twarz. E, mamy osoby, które mają na przykład bardzo suchą cerę i nie mogą sobie poradzić z tą suchością, to taką galaretkę z-, nakładają sobie, teoretycznie powinno się na trzydzieści minut, ale tutaj z doświadczenia, doświadczenia wiemy, że są osoby, które zakł-, nakładały sobie galaretkę na noc, po to, że jak rano wstają, myją twarz i nakładają makijaż, to jest zupełnie inna jakość makijażu, nie sypie im się ten makijaż, że tak powiem.
Dokładnie.
Na pewno zobaczą różnicę.
Dokładnie. Ja jestem właśnie tą osobą, która jeżeli ja sobie robię tą maseczkę na noc, wieczorem, to ja już jej nie zmywam. Ja czekam, niech mi się, ja zawsze, zawsze sobie robię jeszcze więcej, żeby mi się wchłaniało, niech tam po prostu robi się co chce. Może część w poduszkę wytrę, nie wiem, ale rano wstaję i po prostu, <laughs> i po prostu mam fajną buzię.
A ja wam powiem, że jak stosowałam na samym początku, jak stosowałam ten krem propolisowy, to ja potrafiłam trzy razy, cztery razy dziennie nawet go wmasować w buzię i on mi się wchłonął. On się wchłonął momentalnie. Taką miałam suchą buzię. A teraz jestem jak nowonarodzona.
<laughs> Właśnie, bo wie, wie,
Oczywiście tutaj możemy słuchać swojej skóry, widać jak szybko wchłania te wszystkie składniki kremy i jakby tutaj, e, ocenić, jak często powinniśmy gdzieś tam stosować kremy i różne inne rzeczy tutaj, które proponujemy.
tak.
Dokładnie.
Zgadza się, właśnie nasza skóra wie najlepiej, co jej potrzeba i jeżeli ktoś słucha swojego organizmu, to faktycznie wie, co jemu <laughs> potrzeba.
Tylko trzeba zacząć dopuszczać.
Dokładnie. Tak, dlatego jak coś zapraszamy serdecznie, odzywajcie się. Każda z nas ma dla Was próbeczki. Pierwsze dziesięć osób niech się odezwie i dostanie, obojętnie gdzie mieszkacie, wszędzie doślemy.
Właśnie, dobrze, Anetka, że to zaznaczyłaś. Z każdej części świata, czy to Stany, czy Europa, <laughs> czy jeszcze jakieś inne zakątki, e, świata, będziemy po prostu, e, wysyłać, bo tak naprawdę te produkty możecie sobie później, e, kupować, testować z każdej, e, części świata. Jest, Forever jest w ponad, e, stu sześćdziesięciu krajach, także na pewno będzie tam, gdzie wy jesteście.
Tak, tak.
<laughs>
Mamy taką nadzieję zresztą, <laughs> że akurat tam będzie.
Nawet w Afryce.
Słuchajcie dziewczyny. <laughs> Oj tak, zgadza się.
<laughs>
To co? Ile minut się, no tak siedzimy już z dziesięć piętnaście minut, możemy zmywać. Ja zdejmuję moje rękawiczki piękne. <laughs> Ale jakie one śliskie teraz.
No właśnie, też to zauważyłam.
<laughs>
<laughs>
No kurde, fajne. Dawno nie robiłam na ręce właśnie tym Naturamin.
Właśnie inny efekt się czuje, dodając lighta i minerały, niż, e, jakby w izolacji od tych dwóch produktów, galaretka, e, i krem propolisowy. Także jest trochę inny efekt, wyczuwalny na dłoniach.
Tak, tak, dokładnie, naprawdę.
I tutaj jeszcze to, co mówiłyśmy, Anetka, że jeżeli czujesz, że, e, twoje dłonie wszystko wsiąkły, <laughs> wszystko wchłonęły, to na koniec tego zabiegu dodaj sobie jeszcze kremu propolisowego, żeby te dłonie dalej w ciągu dnia były nawilżone. Czy po prostu jak spać, żeby w nocy te wszystkie składniki wchłaniały i się nawilżały.
Tak, właśnie, właśnie, właśnie teraz ja sobie posmaruję rączki, tylko ja sobie dam trochę galaretki, tylko już będę robiła tylko na rękach. Trochę galaretki i tyle samo propolisu. I teraz to sobie rozmieszam i dam na rączki.
Ja dziewczynom opowiadałam, co ja w ogóle zrobiłam <laughs> dzisiaj w nocy. Słuchajcie, ja to jestem amigos. Wczoraj skończyłam pisać pracę, tak dzisiaj o godzinie dziesiątej. Mówię, a to dzisiaj dla relaksu obejrzę sobie film. No ale obejrzałam jeden film. Ja mówię, a to jeszcze mogę jeden sobie obejrzeć. Obejrzałam drugi film, słuchajcie. Ja patrzę na zegarek, jest w pół do trzeciej. Ja mówię, matko, a przecież w nocy <laughs> zmieniamy godzinę. I spałam tylko cztery godziny. Tak, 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 tak to jest właśnie. Dlatego rano wstałam od razu, włosy umyłam, makijaż <laughs> zrobiłam, żeby jakoś się pokazać, bo mam takie worki pod oczami, że szok.
I w ogóle nie widać, że spałaś te cztery godziny.
Anetka, ale uśmiech jest i to zakrywa twoje zmęczenie <laughs> naprawdę. Nie widać.
Jej, naprawdę. Ja to jest... <laughs> Tak. Czasami lubię właśnie sobie, ja rzadko oglądam telewizję, ale lubię sobie zrobić maraton.
Jak funkiel,
I jak wasze rączki, dziewczynki?
to ja właśnie mówię, funkielnówka.
Mięciutkie.
No właśnie. To jest właśnie to. Taka jest prawda, jak jest dobry kosmetyk i fajnie działa na w ogóle każdą część ciała, nie? To jest po prostu mega. No.
To się tak nie da pokazać, po prostu trzeba poczuć.
Słuchajcie.
<laughs>
Ale ale stosować.
<laughs> Dokładnie. No tego nie możemy, wiesz, nie możemy rąk włożyć w ekran, nie, żeby ktoś po-, pomacał.
Dotknął. <laughs>
Tak więc, kochani, słuchajcie, pamiętajcie, pierwsze dziesięć osób dostaje od nas właśnie te dwie próbeczki, żeby wypróbował, zobaczył, jak to jest używać produkty Forever, jak to jest fajnie, jak to jest miło i jakie ma efekty później, jak użyje, nawet za pierwszym razem.
Jeśli ktoś kocha pielęgnację, e, to mamy stworzony taki katalog zabiegów, który też często jest, e, stosowany w salonach, e, profesjonalnych salonach kosmetycznych. E, Be Beauty Forever to się nazywa katalog zabiegów i w środku mamy piętnaście zabiegów na twarz, na dłonie, na włosy. E, wszystko krok po kroku, strzałkami napisane co na co i dlaczego. Część tutaj Anetka nam, e, e, ujawniła, dodała coś od siebie. <laughs> Jak, jak ktoś kocha się w zabiegach, lubi dbać o siebie i przede wszystkim, e, spasują mu te produkty do jego cery, do jego ciała, do jego oczekiwań, to może naprawdę świetnie tutaj, e, zadbać o siebie i my też udostępnimy ten katalog dla takich chętnych osób.
Dokładnie. Dokładnie. I jeszcze wiecie co, tak mówisz, Iza, pasują, nie? Zobacz, ile ludzi używa Forever. Zobacz, ile to jest osób, które mają inną skórę, inne P H, mają wszystko inne, a jednak produkty są te same i wszystkim tym osobom pasują.
To prawda? I też ważna informacja.
Ale to i popatrz, jesteśmy doskonałym przykładem na to, że nie mogłyśmy byle jakich kosmetyków stosować, a te nam nie przeszkadzają.
Właśnie.
No właśnie, Anetka i Bogusia, jesteście najlepszym przykładem, bo ja nie mam problemów z uczuleniami i takimi innymi rzeczami.
To, to stosowałam.
E, o, natomiast mam doświadczenie z dzieciakami i tym mydełkiem, kremami, to tutaj mogę się podzielić, bo z dzieciakami jest właśnie różnie. E, ale Anetka, poruszyła, poruszyłaś też ważny temat, chyba że mówiłaś na poprzednich live'ach, że co jest właśnie ważne, że wiadomo, woda ma inne P H i jak ktoś ma problemy skórne, czy tam skomplikowaną cerę <laughs> powiedzmy, to musi przywracać to P H. To jest bardzo ważne, e, żeby jednak, e, tego etapu nie pomijać, a aloes ma, e, takie P H jak skóra.
Tak.
Więc czy właśnie mamy toniki, aktywatory, czy First, możemy właśnie, First jest bardziej dla problematycznej skóry, możemy tutaj to P H przyrównywać po umyciu twarzy wodą. I to jest bardzo ważne, zwłaszcza dla cer takich problematycznych, bo z tego co wiem, to jeżeli się te, ten etap pomija, to też nie do końca można gdzieś tam sobie poradzić z tym problemem.
Dokładnie, szczególnie właśnie młodzież, która ma skórę trądzikową, powinna się zastanowić nad tym mydełkiem. Mamy, pomyślcie o swoich dzieciach, naprawdę, nad tym kremem i nad tą galaretką. To są trzy produkty niezbędne dla nastolatków z problemami skórnymi. Nie będzie potrzeba żadnych lekarstw ze sterydami, żadnych dziwnych wynalazków, tylko te trzy produkty są po prostu naprawdę idealne.
Też mamy taki przykład tutaj, takiego pana, który z, y, pana, takiego chł-, no w sumie nastolatka, który zaczął pić, oprócz produktów, zaczął pić od środka, e, sam aloes, nic więcej nie robił.
O właśnie.
E, no po miesiącu, dwóch był taki, e, taki efekt, że po prostu ma czyściutką twarz i ten efekt sobie utrzymuje, bo jednak no, nastolatki, burza hormonów, różne rzeczy się dzieją i jest to jednak sytuacja skomplikowana <laughs> dla nich, zwłaszcza że chcemy wyglądać, zawsze chcemy wyglądać pięknie i ładnie.
Do... Dokładnie. Powiem wam, że czasami jak jadę autobusem i widzę właśnie takiego nastolatka, taki <laughs> normalnie wysypany i tak miałabym ochotę powiedzieć, cholera, zacznij używać tego forever. <laughs>
<laughs> Wiadomo, to jest każdego decyzja indywidualnie, ale no my wiemy, że to pomaga po prostu.
I
<laughs>
ja wiem, ja wiem właśnie, że to jest, wiesz, każdy, każdy ma wybór, nie? Każdy ma swój, ale po prostu naprawdę posłuchajcie nas, ponieważ my wiemy, co my mówimy. <laughs>
Warto spróbować, warto spróbować.
I dla, tak, i dlatego polecamy te produkty, ponieważ wiemy, jakie są efekty i faktycznie je kochamy. Tak.
A uwierzcie, my też byłyśmy uparte.
Sceptycy to najlepsi klienci. <laughs>
Zgadza się, dokładnie. Słuchajcie, dziękuję wam dziewczyny, że byłyście ze mną e, przez ten tydzień. Dziękuję tym, którzy nas oglądają teraz, później. Cieszę, cieszę się też, że byliście z nami. Zapraszam oczywiście na nasze pogaduchy, czasami się zdarzają. Ja teraz już kończę szkołę, też będę częściej, tak więc dziękuję wszystkim za uwagę. Wam dziewczynki też.
Anetko, to ja jeszcze skorzystam tutaj z okazji i my chcemy Ci podziękować, ponieważ Ty zorganizowałaś te siedem dni, Ty, e, zorganizowałaś te wszystkie zabiegi, e, które sprawiały nam ogólną wielką przyjemność, takiego relaksu, e, takiego spotkania, porozmawiania. Nie wiem, ja się super czułam, jeszcze ta muzyczka. <laughs>
<laughs>
I moja buzia też zyskała więcej.
No tak,
Widzisz, Bogusia, teraz wiesz, że masz dbać o buzię.
To jeszcze zaznaczmy, że Bogusia była taka niekosmetykowa za bardzo.
Otóż to, to,
Nie, całkowicie.
to
<laughs> To
Ja mówię, trafiła na mnie.
<laughs>
ale to bardzo dobrze, bardzo dobrze.
<laughs> Dokładnie. Po co, po coś trafiłaś na mnie, słuchajcie.
Oczywiście, że tak.
Dziękuję dziewczyny kochane.
Ja to niektórzy mówią, świat się zmienia, bo ja zaczęłam kosmetyków używać.
Widzisz? Nawet twoja koleżanka ci napisała. <laughs> Dokładnie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Dziękuję, życzę wam pięknego dnia. U, u mnie dzisiaj jest przepiękne słońce. Tak więc za chwilę za, jeszcze trochę posiedzę i zmykam z domu. Korzystać z tych dobrodziejstw dzisiaj. Dziękuję, pięknego dnia wam życzę, dziewczyny. I wszystkim, którzy nas będą oglądać i oglądają. Pa, kochani.
Niedzieli. Pozdrawiamy.
Pięknego dnia dla was wszystkich.